Dzień dobry widzowie, jestem następny raz. Miał być dzisiaj odcinek, bo trochę daily robię teraz, dlatego jest. A dzisiaj będzie grane xbow Cyclem 3-0. Nie 2-9 za Ice Golemem, bo wiecie, że jestem za słaby na takie rzeczy. Ja za stary też. Takie rzeczy, no to tak. Classic Challenge, no i co? No i tak ten deck się prezentuje. Jest jeszcze Ice Bow taki. Ale on będzie w następnym odcinku, ja wam go pokażę. No i co, no i co, nie będę się dużo, tylko do gierek lecimy, tak. Nie ma co. Good luck. Ja już grałem trochę tym deckiem, dlatego nie powinno mi chyba pójść jakoś tak strasznie fatalnie. Ale no wiecie, jak to jest, tak? Mówi się, że nie pójdzie ci strasznie fatalnie. A idzie ci jeszcze gorzej, nie? O jest. To jest golem, naprawdę. No, to jest golem. Fajny komentarz, nie? To jest golem. Fajny komentarz. Fajny komentarz, Piotrek. Wałoś. To jest golem, nie? I widzowie, kto napisze to jest golem w komentarzu, dostanie serduszko. Nie no, tak, nie no. To jest oczywiście jasne i oczywiste, tak. Ja gram na golema. Ja gram na golema xbow, widzę. Czy to się może skończyć dobrze? No ja nie wiem, czy to się może tak skończyć dobrze w to. Przecież mi się nie chce stawić tego xbow. Postawię teraz na drugą stronę może, jeśli się nie wyrobi z tym golemem. Stawię inną kartę. To nie jest golem może. A ja nie wiem, czy jestem też zadowolony. Patrzcie, jaki tutaj split. Szybki. No i dobrze, i mamy trochę zwierzy chyba. No, mamy wieżę obijaną. No może to nie będzie cała wieża, ale na pewno no, do 500 mu albo do tysiaka mu zostanie. Tysiak 100, okej. Trzeba było jednak wziąć inny, tak wiecie, widzowie. No bo teraz już stawiamy, już po prostu szkoda gadać. Xbow na drugą stronę. Tak, żeby to nie dotkło. Widzicie, widzowie, jaka prawie profesjonalna obrona. Xbowem. Nie, gówno profesjonalna, mi teraz wieża pada chyba. A może nie? Tylko on musi postawić golema, ale musi źle tego golema postawić. No nie, no i nie postawił źle, no. No i świetnie. No co ja będę gadał tak świetnie? No gówno świetnie.
Skręcił, on nie skręcił. Jezu. Dość, nie chce mi się grać w tę grę, widzowie. Już dosyć mam. Jeszcze to jest Electro Dragon, nie no, to będzie więcej niż dwie gierki tym XBM jednak. No ale wiecie, jak to jest. Jak wygląda życie streamera, tak? Chyba że chłop z żadnego spella nie ma, ale to jest... Jeśli nic na to nie postawi, no ale postawi, no. Ten xbow teraz by się musiał zokować, no i się nie zokuje, no jest. Maria Godgamy. Ja już mu walę honorowego fireballa. No to jeszcze porzucę, no ale tak. No widzicie, będę chwilę to nagrywał. Dobra, cięcie. Dobrze. No to nic, robimy kolejną drugą gierkę. Mój telefon jest taki ulany, że wiecie, no. Że dajemy mu laka, I spirit. Co ja miałem zrobić, powiedzcie mi, widzowie, no jak ja muszę niestety. No na tym polega ta seria, tak? Trochę. Chłop na awku jeszcze co jest? Chłop na awku jeszcze co jest? No świetnie, żebym powiedział ja. Chłop na awku jest. A nie, dobra, jednak nie jest na awku. Niestety. A szkoda. Chociaż to wszystko dostaje damage, także nie szkoda. No i mamy już prawie całą wieżę mu zbi... Ty! Ten xbow mu prawie całą wieżę zniszczył. Patrzcie, taktyczny tutaj Mongraal. No i widzicie, jak ja pro, to jest jasne i oczywiste, nie? Ja jestem najlepszy w tą grę, pamiętajcie. Nie jakiś brudy róż. Dobrze, no i co teraz robimy, no? Ja nic, no ja nie będę tego xbow stawiał, bo ja sobie mogę to zaspelować normalnie, nie? Pozwólcie, że już tako zrobię po prostu. Takiego Outside. Ile mu HP zostanie? O Jezu. Taki syf. No nic, dobra. Splitować szkieletycza.
Czemu chłop mi daje tego Royal Ghosta? Nie wiem. Się chyba nie... O Jezus. Tak, no. No widzowie, no sami widzicie, tak? Wy widzicie, jak wygląda życie moje, tak? No i jeszcze Mega Knight, no. I co jeszcze sobie postaw? Jeszcze sobie Mirrora Klona sobie postaw, tak? Chłopcze. Widzowie, jeśli ja to wybronię, wybroniłem to Esa, jestem najlepszy, widzowie. No jeszcze chłop się śmieje. No i dobrze, się śmiej, bo przegrałeś tę grę. Przegrałeś swoje życie, że nie umiesz wygrać takim spamerem z X-Bowem. Well play it. Wiadomo, Inferno pływające. Damy to jest bardziej op. Proszę bardzo, patrz, ja ci loguję, fireballuję ci Sparkiego, widzisz? Jeszcze nawet dla oplucia. Postawię mu X-Bowa w rogu. Ojciu. Dobrze, chłop się z nas wyśmiewa, to my też. Pamiętajcie, jak ktoś jest toksyczny, to wy też musicie być toksyczni. Pamiętajcie o tym. Ile ten odcinek trwa? 7 minut. No dobra, no to ta jedna gierka mi się wydaje, że wystarczy, tak? No dobra. Nawet w ogóle chyba może nawet dzisiaj drugi odcinek wleci. I on będzie chyba właśnie z tego Icebowa. Ale zobaczymy, no dobrze. No, dobra. No to trzymajcie się. Cześć.